Hej wszystkim, witam Was ponownie i dzisiaj przychodzimy do Was z nowym filmem, z nowym vlogmasem i dziś znowu będzie artystycznie. Postanowiliśmy po ostatnim vlogmasie, że nakręcimy jeszcze jeden tutorial, tym bardziej, że dzieciom się to tak strasznie spodobało, że dzisiaj postanowili zrobić coś, co podoba się im bardzo, im. Już mróweczki tam pracują, już szykują cały materiał i to dziś oni będą rządzić, to oni nam dzisiaj będą pokazywać, co będziemy robić. Także zaczynamy. Na stole dzieci już przygotowały potrzebny materiał. Mamy tutaj wszystkie odpadki z domu. Mamy tutaj też jakąś wełnę, którą dała nam babcia Ela. Mamy tutaj jakieś stare skarpeciory, woreczki. Mamy tutaj sól. Anastazja, wsyp sól do miski. Mamy tutaj nitki, sznurki, wszystko to, co może się przydać właśnie, żeby zrobić ręce i nogi. No i różne opakowania. Zobaczymy teraz, z czego co zrobimy. Możemy ją wykonać z tego materiału. Szkoda tylko, mamy tylko taki malutki kawałeczek, więc nie wiem, czy uda nam się zrobić aż dwie czapki. A jeszcze jeden materiał to taki dla rozwiązania. Zresztą zaraz zobaczymy, co do czego wykorzystamy. Anastazja już tu szykuje wszystko. Jest bardzo podekscytowana, bo ona uwielbia takie prace domowe. Tu mamy jeszcze jakieś skarpeciory Gabriele. I zaczynamy. A tu na kominku już stoją i używamy ich codziennie pierwsze ozdoby, które wykonały dzieci. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. No, naprawdę ślicznie.
Mama, la mia trovato. Trovato.
Jeśli chcecie zobaczyć, jak wykonać właśnie taką ozdobę do domu w bardzo szybki i prosty sposób, to podlinkuję Wam film pod spodem. Postanowiliśmy, że nasz kapelusz zrobimy z tego materiału. Anastazja wzięła cyrkiel i musimy narysować takie półkole. Anastazja teraz wytnie naszą czapkę, a Gabriele... Czekaj, czekaj, podwójne, weź już podwójne.
Ah, due fili insieme.
I trzeba to zakręcić na czymś, czy na pudełku, czy na tym. Anastazja wycięła, a Gabriele zakręca. Będziemy robić brodę. Vai, non serve essere precisi.
E ora sì.
Ok, dość, stój. Kiedy już zawiniemy naszą wełnę na cokolwiek, to wtedy łapiemy z jednej strony, to jest bardzo ważne, żeby tutaj tego nie upuścić, i obcinamy w tym miejscu. Tu, Gabriele, obcinaj. Tak. Łapiemy tutaj i przyklejamy na naszą czapeczkę. Anastazja już daje klej. Anastazja, zacznij od brzegu. Powoli. Jeszcze troszeczkę. I teraz powolutku będziemy przyklejać naszą i przyklejamy. Czekajcie, pomogę sobie, żeby się nie oparzyć. Daj tutaj jeszcze. O, troszeczkę.
Volevo incollare io, volevo incollare io.
Ciągnij, ciągnij, ciągnij. No, Anastazja.
Już przykleiliśmy wszystkie włoski, to teraz musimy tak, możemy to tak przytrzymać mocno. Poczekajmy chwilkę, żeby wystygło dobrze. Jak już to wszystko ładnie wystygło, to wtedy, jeszcze tutaj jest troszeczkę ciepły klej, jak już wyschnie, to wtedy musimy rozczesać naszą brodę. Ale żeby nie rozszarpać tego, to tak złapiemy z jednej strony, o, tak mocno tu i czeszemy tylko końcówki. Uwaga, żebyś nie pociągła za mocno. Następnie bierzemy nasz woreczek i sypiemy tutaj sól, ryż, kamyczki, to co chcecie. Coś ciężkiego. Bierzemy naszą skarpetę. Zawiązujemy naszą sól.
Ma non è a palla.
Facciamo palla così.
Posso modellare io?
I wkładamy do naszej skarpetki.
Una palla?
Śmierdząca skarpetka. O, tak, o. Może być? Robimy supełek. I zawiązujemy. O, bardzo dobrze. I teraz obcinamy tutaj. Skarpetka poszła.
Nie!
I następnie bierzemy sznurek, my chcemy taki brązowy i zrobimy sobie tutaj supełek taki, by tutaj zwisały nam rączki. O tyle? Tak wystarczy? Czy trochę jeszcze tak o?
No, un po' più corto.
Tak, to najwyżej obetniemy. Tak, o. O tak.
No, così perché dopo ci va anche la manina, quindi...
Ok, czyli
Però mi sembra che è troppo lungo, perché dopo...
obetnij.
Ah, ok. No, intendo.
Teraz musimy zrobić stópki i bierzemy następną skarpetkę, tym razem od Gabriele i obetnij takie dwa kawałki, no. Obetnij. I do środka możecie włożyć watę, albo my mamy bardzo dużo z takich paczek, które dostaję, chrupków i wykorzystamy właśnie te chrupki, żeby włożyć do środka. Bierzemy kawałek materiału i obetniemy o w taki sposób.
I do środka dajemy chrupeczka, tak?
Come devi allargarli?
Dobrze. Zrób najpierw kulkę z chrupka. Musisz zrobić taką kulkę. O! Widzisz?
Due se ne possono mettere perché...
Tu masz tak, o.
Drugi?
I o, tak widzicie, o. Żeby wyszło w miarę taka stópeczka. Następnie tutaj będą rączki i tutaj przykleimy stópki. O tak.
Ok.
Ok. Mogą być takie nóżki. Robimy rączki. Jak to? Pokażę Anastazja, bo ja nie wiem. Wkładamy ten znowu chrupek do środka. Tak, o. I robimy kolejną kulkę, którą teraz przykleimy tutaj do naszej wiszącej ręki. O, coś tego rodzaju. Widzicie? Więc znowu chrupek zwinięty. Dajemy trochę kleju do środka. O. Dajemy nasz sznurek do kleju, żeby się to fajnie przykleiło. I zawijamy. Wtedy chrupek przyklei się. Uwaga, żeby się nie oparzyć. I teraz tak przygotowana rączka. Ok. Jeszcze jeden, bo to muszą być dwa. O. I obetnij tutaj kawałeczek, to co odstaje. I ciśnij drugą. I jedna rączka jest fajna? Tak, żeby była bardziej okrągła ta rączka. O! I teraz co? Kapelusik. Rączka, żeby było widać sznurek. Przykleiliśmy naszą jedną rączkę. I teraz przyklejamy drugą rączkę. Troszkę. O, tak, żeby to było widać ten sznurek. O, super. Według mnie super. Jedna trochę krótsza, druga trochę dłuższa, nie szkodzi. Następnie bierzemy nasz kapelusik i musimy, jak Anastazja, tak przykleić go niby tutaj, o. Zobaczyć, jak on tutaj pasuje nam. I musimy obciąć to, gdzie jest za dużo, ale nie tak krótko. O, uważaj, żebyś nie obcięła ręki. Uważaj, bo o, tak mniej więcej o tam. Daj, obetnij to już tu. Będziemy widzieć przynajmniej. No, tu i z drugiej strony, widzicie, wycięliśmy tutaj z jednej strony, z drugiej strony i teraz tak. Tutaj musimy dać klej. Długość, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
I na czubku. Ok, i teraz to zwijamy w taki oto sposób, żeby to się wszystko tu nam dobrze zamknęło, tak? Teraz, kiedy go skleiliśmy tutaj przez długość, musimy dać odrobinę kleju tutaj wewnątrz, żeby przykleić kapelusz do reszty. Z kapelusikiem. Jest kilka błędów, więc później zrobimy nowe, żeby były takie bardziej dopracowane. Po raz pierwszy robiliśmy, więc jest kilka błędów. Teraz wzięliśmy taką starą bombkę, która, jak widzicie, już tutaj brakuje jej tej części i właśnie użyjemy jej jako noska. To co? Klej i gdzie tutaj nosek? Tutaj. Tutaj.
Il nostro vecchietto.
Ciao, Ciccio!
Che bello. <laughs>
O, bello! Tak może być?
Tak.
Jest gotowy!
Nie.
O, tam! No pięknie będzie wyglądał! Ślicznie! <laughs> Kolejna praca zrobiona. Brawa, Tusia! My dzisiaj na kolację zamówiliśmy sobie jedzenie z dostawą do domu. Zamówiliśmy sobie katalanę, która zaraz do nas dotrze, więc pokażę Wam też, jak to tutaj wygląda. Wspomagamy w ten sposób takie firmy tutaj nasze wokół nas. To nie są restauracje bardzo duże i są to restauracje, które już zamknęły w marcu przez 3 miesiące i teraz też na kolejne miesiące, więc zamawiamy co jakiś czas sobie z dostawą do domu właśnie, żeby je tak, wiecie, wesprzeć. I dzisiaj właśnie będzie katalana. Chciałam Wam tylko powiedzieć i przypomnieć, że jest promocja na biżuterię Happiness Boutique. Firma skontaktowała się ze mną i właśnie zaoferowała mi taką promocję dla Was, dla osób, które mnie śledzą, bo ja bardzo często Wam proponuję tą biżuterię, bo jestem z niej bardzo zadowolona i tym razem jest inaczej. Na hasło Beatrix Life macie zniżkę już od zakupów powyżej 19 euro i wysyłkę gratis już od 19 euro wzwyż właśnie z tym hasłem. Dodatkowo, jeśli wydacie powyżej 39 euro, to macie jeden produkt gratis, który wybiera firma Happiness Boutique. Wy nie wiecie, to jest niespodzianka. A jeśli wydacie więcej niż 69 euro, to macie aż dwie niespodzianki. Paczka dochodzi w niecały tydzień, więc możecie sobie zamówić na prezenty świąteczne jakiś zestaw. Z tego łańcuszka jestem bardzo zadowolona, jak dobrze wiecie też z tych kolczyków. Podlinkuję Wam wszystko pod spodem, więc jeśli chcecie, to możecie skorzystać.
To tyle. My się z Wami żegnamy. Dzieci już poszły na górę się przebrać. My teraz szykujemy sobie jakiś film. Wieczór był udany, jedzenie było pyszne i myślę, że to, co stworzyliśmy, też było naprawdę fajne. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie paluszka w górę, zapiszcie się na Instagrama i widzimy się w następnym filmie. Cześć Wam!